Cześć! Chciałem Ci dzisiaj pokazać trzy ćwiczenia na polepszenie swojej kondycji, które z powodzeniem możemy wykonywać bez wychodzenia z domu. Zadanie numer 1 są to pajacyki. Pozycja startowa przy pajacykach to jest stoję na baczność. W pozycji ćwiczenia ręce są w górze, nogi są szeroko i staram się to synchronizować. Cały czas podskakuję na śródstopiu, pięta nie dotyka ziemi, łokcie mogą być lekko zgięte, dotykam za każdym razem ręką o rękę. Zadanie numer 2, przysiady z wyskokiem. Robimy to na jedno tempo, układamy się tak jak do przysiadu, ręce wyciągnięte, schodzę poniżej kolan i wypycham się do góry, wyskakuję. Nie musi być to wysoki wyskok. Za każdym razem prostuję ręce. Odbijam się, ląduję po cichu, na śródstopiu, pięta dopiero później dotyka ziemi. Zadanie numer 3. Jestem w klęku jednonóż. Ręce tak jak przy bieganiu, czyli przeciwne kończyny są z przodu i zamieniam ręce, wyskakując do góry, prostując nogi. Hop, hop. Za każdym razem ląduję. Lekko dotykam kolanem ziemi. Mocno rękami pracuję, robiąc zamach przy każdym powtórzeniu. Jeżeli chcesz w krótkim czasie polepszyć swoją wydolność, wykonuj takie ćwiczenia w 3 do 5 serii po 20 powtórzeń każde. Trzymaj się, hej!